Tych stópek chińskich, a tutaj mamy na żywo. I teraz rozrysuję Wam takie podstawowe linie, miejsca, które, dzięki którym będzie Wam łatwiej odnaleźć odpowiednie organy na stopach. O, użyję takiego koloru. To mężczyzna, nie rozróżniam koloru, tylko czarny i biały. Nie mówię, jaki to jest kolor. Rozrysuję Wam na tej stopie teraz linię przepony. Ta linia przepony znajduje się tutaj, gdzie taki twardszy element naszego ciała, tutaj miękki i na połączeniu. I zobaczcie, linia przepony. Mamy. To jest jedna z takich linii, którą warto sobie na stopach wyobrazić. Na... Proszę? Tak. Pamiętajcie, przepona. Jest to mięsień, który oddziela nam klatkę piersiową od jamy brzusznej, bierze czynny udział w oddychaniu, ale też nie wszyscy wiedzą, że ma bardzo duże połączenie i z miednicą, i z wątrobą, z całym organizmem przez powięź. Następną linię, którą tutaj rozrysuję, to jest linia pięty. I oczywiście pięta, ona się kończy, jest zawsze twardsza ta pięta, więc zaczyna się miękkie, bardzo łatwo sobie to wyobrazić. I mamy teraz linię pięty. Teraz rozrysujemy linię pasa. I teraz zobaczcie, linia pięty, linia przepony, po środku to jest linia pasa. Mamy te trzy linie rozrysowane i teraz dzięki temu możemy jeszcze narysować taką linię, to jest ścięgno tutaj poprzeczne. I teraz popatrzcie się, dzięki temu, co tutaj narysowałem, bardzo często e, są, występują dysfunkcje układu moczowego, nerka, pęcherz. Jak łatwo sobie właśnie teraz odnaleźć na naszych stopach, gdzie znajduje się ta nerka. I zobaczcie, linia pasa, tutaj ta linia wzdłuż ścięgno, w tym miejscu Mamy nerkę. Widzicie? To jest to, co jest tutaj na mapie. Nerka przez moczowody połączona jest z pęcherzem moczowym. I teraz popatrzcie, pęcherz moczowy bardzo prosto sobie odnajdujemy dzięki tym liniom. I on tutaj się znajduje. O, jeszcze jedną wam linię tutaj narysuję taką ładną. Po wewnętrznej stronie stopy znajduje się linia kręgosłupa. Czyli to jest cały kręgosłup. dwadzieścia sześć kręgów, tyle samo kości ma stopa. Jest to jedna czwarta kości całego organizmu. O, tak nie trochę niewidoczna. Linia kręgosłupa. I teraz zwróćcie uwagę, linia pięty, linia kręgosłupa i tu, w tym miejscu, praktycznie na przecięciu się, tutaj w rogu, znajduje się pęcherz moczowy. I teraz tak, wiele osób ma problemy z pęcherzem moczowym, a meridian pęcherza moczowego jest to jeden z najdłuższych meridianów i biegnie po obu stronach naszego ciała i ma wpływ na wiele organów. Teraz dysfunkcje pęcherza moczowego mają wpływ na inne organy. Teraz wy sami, jeżeli macie takie dysfunkcje w swoim ciele, zobaczcie, jak w łatwy sposób możecie odnaleźć sobie nerkę i tą nerkę rozpracowywać. Ja wam zaraz pokażę, jak rozpracowywać pęcherz moczowy. Bardzo czysto właśnie pokazuję, że nawet nie trzeba używać rąk, ale siedząc sobie przy komputerze, zwróćcie uwagę, piętą mogę sobie stymulować ten rejon cały, jedną, drugą nogą. Lub takie proste rzeczy, proszę sobie zobaczcie, twardym, twarde piłeczki, którymi możemy wziąć w ten sposób, tu, i wszystko sobie rozpracowywać. Oczywiście jak chcemy to robić sami, ale zachęcam Was do tego, że zwróćcie uwagę, jak często Jak często w domach sobie leżycie na kanapie w ten sposób, jedno w jednej komórce, drugie w drugiej komórce i leżą.
Odkładamy telefon.
Odkładam telefon i zobaczcie. Pracuję. Słuchajcie, jest to bardzo przyjemne. To pierwsza sprawa. Druga sprawa. Czego brakuje obecnie? Bardzo żeśmy się o tym przekonali w Indiach, gdzie ludziom brakuje dotyku. Nie są przyzwyczajeni do dotyku. Dzieci, do przytulenia. Zobaczcie, jaka to jest wymiana energetyczna. Bo pamiętajcie, że zabieg refleksologii to nie jest tylko uciskanie mechanika. To jest wymiana energetyczna. Stopy, stopy to jest wnętrze, to jest okno do wnętrza ciała. Przez stopy ja mogę odczytać na stopach wszystko to, co się dzieje w waszym ciele, działo się od momentu poczęcia do tej chwili. I takie analizy wykonywałem po kolei, sprawdzając, co się po kolei w jakim wieku działo w danym organizmie. Na stopach jest także, i to jest właśnie bardzo piękne, że na stopach zmiany, które następują w naszym ciele, czy zmiany, które mogą spowodować dysfunkcję, chorobę, są już nawet na trzy lata do przodu. I gdy ja dostaję czyjeś stopy w dłonie, zadaję pytanie, czy jest jakiś problem w danym rejonie ciała, ktoś może odpowiedzieć, że nie, nic nie ma. Na stopie to już widać. I to jest czas, w którym należy działać, bo my chcemy powiedzieć o profilaktyce.
Profilaktyka, dokładnie, profilaktyka, więc na przykład bańki. Przejdźmy może do baniek teraz. Bańki ogniowe. Są to, jest to bardzo stara metoda, wszyscy gdzieś tam pamiętają, że babcia robiła, gdzieś tam tego dotknęli, doświadczyli, ale się zapomniało. Zostało to wypchane, powiedzmy, przez Big Pharmę. No i właśnie ja chciałabym was zachęcić, żebyście wrócili do tych starych metod. Jest to metoda, no nie powiem, że łatwa, ale nie ma co się bać. Więc dzisiaj przyszłam Wam pokazać, że właśnie mamy tutaj różne rodzaje baniek, ale mamy na przykład, na których ja pracuję i polecam, to są zwykłe bańki szklane, które właśnie taki rodzaj bańki dostałam od mojej babci, czyli te bańki już były dawno temu.
Ja także mają sto lat.
Więc one są tutaj dla mnie uważam najbardziej praktyczne, bo jak spadną, nie zbijają się, łatwe w podróży, więc y, mamy różne rodzaje tych baniek, mamy bańki chińskie, mamy bańki próżniowe, więc jak ktoś się boi ognia, zawsze można sobie robić to bańką próżniową. No i dzisiaj chciałam zademonstrować właśnie, jak te bańki działają, jak się w ogóle to robi, jak się nakłada ten ogień, więc Krzysztof z kolei będzie moim modelem teraz, zamienimy się. I jakbyście chcieli się coś dowiedzieć więcej, zapraszam na stoisko, wtedy może więcej czasu, żeby tutaj pokazać, ale mamy trochę czas ograniczony.
Tak, mamy bardzo ograniczony czas, a dużo chcielibyśmy Wam pokazać i powiedzieć.
Tak, jest jeszcze konkurs, są po drodze wizualizacje medyczne.
Na plecach.
Nie, na ręce może, tak, na ręce. Zaraz ty potrzymasz mikrofon, proszę. Więc co potrzebujemy do takiego podstawowego zestawu, żeby mieć w domu? No to bańki przede wszystkim. Nie trzeba ich dużo, przynajmniej dwadzieścia. Do tego może ciutkę większe dwie i może największe, ale generalnie taki mały zestawik wystarczy. Bańki nie są tylko na katar. Bańki są na ból barku, bańki są na zmiany hormonalne u kobiet, bańki są na nadciśnienie, niedociśnienie, cukrzycę, więc generalnie są na wszystko. Nie ma przez, nie ma, bańki nie mają skutków ubocznych jak antybiotyki, więc można je robić i robić. Ciało w pewnym momencie samo powie, wystarczy, nie chcę. No.
Tak, a bańki ogniowe na emocje.
Rozluźniają, tak.
Pamiętajcie, że przez ostatnie lata to, co ja zauważam w swojej pracy, to wszystkie problemy, które są fizycznie w ciele, zaczynają się w emocjach. Bańki bardzo ładnie w tym pomagają. Do nas przyprowadzają e, nastolatków, na przykład, którzy e, są sportowcami po zawodach, gdzie jest dużo emocji, na bańki ogniowe. Słuchajcie, e, no
No ja widuję cuda po bańkach. Ktoś przychodzi, rwa kulszowa, nie może chodzić, kuleje. Dwa razy się obstawi, trochę z prawej strony, trochę z lewej strony, puszcza. Więc generalnie, no tak jak Krzysztof wcześniej wspomniał, bardzo dużo mamy w internecie, na co są bańki i jak. Ja chciałam powiedzieć, że są na wszystko, żebyście stawiali sobie w każdym, boli cię tu, postawię tu, boli cię tu, postawię tu. Nie stawiamy tylko na sercu i nie stawiamy na żylakach, nie stawiamy ich na takich jakichś takich, jak to się nazywa, zmianach skórnych.
e, zmianach. E,
No jak mamy jakąś zaawansowaną łuszczycę, też nie stawiamy, ale tak poza tym proszę się nie bać, obstawiać siebie dzieciom, takim maluszkom, powiedzmy sześcioletnim, no to tak powiedzmy na dwie minutki maksymalnie, ale profilaktyka właśnie, tak jak Krzysztof wspomniał.
tak. Iwonka zaraz tu pokaże nam, jak się to stawia. Jak ktoś chce sobie spróbować postawić na mnie bańkę, to ja zapraszam, ja się nie boję.
To zapraszamy. Czy może ktoś chce doświadczyć to zamiast Krzysztofa ktoś inny? Widzę chętnego, proszę, zapraszam. Dzień dobry.
To, o, super.
Proszę, trzymaj mikrofon.
Proszę. Dobrze. No i na tatuażach też ustawiamy. <laughs> Więc wybiorę drugą stronę.
Mhm. Może obciągnąć.
Dobrze, może bokiem, tak, może być bokiem. No, więc co potrzebujemy? Już bańki potrzebujemy, potrzebujemy ogień, potrzebujemy takie nożyczki, żeby złapać te bańki. To są kocherki tak zwane, one się tak zaciskają, ale nasze babcie pracowały na patyczkach, które można sobie samemu wyrzeźbić i wacik na, na waciku i mamy to. Potrzebujemy słoiczek ze spirytusem i potrzebujemy olej, żeby natłuścić. Możemy też użyć amolu, a jak nie mamy amolu, to tym spirytusem, czy na przykład jakiejś, powiedzmy tej gryfie niech będzie, jak przyjdzie jesień, te wszystkie katarki wychodzą, to właśnie, no na przykład to, to wtedy sobie nasmarujemy mocno spirytusem, nie musi być amol, tak? Więc możemy użyć tego samego spirytusu, co... No to dobrze, nasmarujemy olejem trochę. Ja mam tutaj olej z dziurawca, robimy sami maceraty. Tu jest leszczyna, czyli też zachęcam do tego, żeby robić swoje maceraty. Idziemy z rytmem natury, jak Słowianie szli, czyli był, przyszła leszczyna na wiosnę, teraz później była pokrzywa, jeszcze, więc idziemy tutaj tak.
Robi się tak, że po kolei jak coś się pojawia w naturze, to to zbieramy i z tego robimy.
I z tego robimy, dokładnie. Więc smarujemy tutaj, dobrze. Biorę kocherkę, biorę wacik, odsączam ten wacik, żeby nie pochlapać tutaj nic się nie porobiło. No i co? Biorę bańkę, wezmę może średnią. Zapalamy. Ogień jest bardzo ważny. Istotne jest, żeby ogień był taki ładny niebieski. No i co? I przykładamy. Jedna niech będzie. Druga. Nie przypychamy nic, one same zaciągają. One po prostu same jakby wiedzą. Ważne jest, żeby było blisko. Nie tu, bo ten prąd, ale też zaciągnie, ale lepiej, żeby właśnie być blisko skóry, tak i tak. No. I zostawiamy takie bańki na dwadzieścia minut. Moja babcia nawet mówiła, zostaw aż odpadną. Więc generalnie kiedyś tak robili, ale tutaj różne są szkoły. Niektórzy nawet mówią trzy minutki, siedem. Ja tak obserwuję generalnie. U mnie sesja to tak trwa do dwudziestu minut. Maksymalnie u dorosłego człowieka. No i obserwuję te wybroczyny, co tam się zadziewa, tak? No, przykrywamy tą osobę, która tutaj właśnie jest w takim właśnie zabiegu, ona sobie odpoczywa, włączamy fajną muzyczkę, możemy troszkę dźwiękiem też, bo wiemy też, że dźwięk też nas leczy, energetyka tutaj jest też włączona, bańki wysysają.
Tak, bańki ogniowe to jest też zabieg energetyczny. Nie stawiamy baniek i zostawiamy tą osobę i idziemy sobie gotować obiad. Nie, jesteśmy przy tej osobie, bo to jest zabieg energetyczny. Ściąganie baniek też jest ważne, w jaki sposób je ściągamy, ponieważ my ściągamy tą energię, więc nie rzucamy tą energią <laughs> gdzie popadnie, tylko w odpowiedni sposób. Bańki ogniowe stosujemy Wspólnie, gdy przychodzi do mnie klient na zabieg refleksologii i po zabiegu refleksologii ja wiem, co jest w tym organizmie i wtedy Iwonka dostaje informację, jak ma postawić, na co ma postawić tę bańkę. Czyli to jest takie jeszcze dodatkowe e, działanie, które no bardzo, bardzo nam się sprawdza w codziennym takim użytkowaniu w praktyce.
W praktyce naszej, tak.
Tak.
No i jeszcze do tego, co jeszcze, bo już czas się kończy, już wiem, że czas się kończy, <laughs> więc jeszcze polecam bardzo serdecznie z całego serca wizualizacje medyczne. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście kiedykolwiek o wizualizacji. Bardzo proste. O, już mamy właśnie tutaj ten, więc bardzo Wam dziękujemy za uwagę.
A nie, jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze pięć minut.
O, no to wspaniale, już myślałam.
To, nie, to teraz ja jeszcze, jeszcze...
A ta wizualizacja? No właśnie o wizualizacji medycznej. Dobrze, no to tutaj bańki mogą siedzieć, jesteś okej, tak? Dobrze. No właśnie chciałam przeprowadzić z Wami taką prostą wizualizację. Bo one są właśnie bardzo proste i bardzo skuteczne, yy, więc yy, też sobie zgooglujecie, co to jest wizualizacja medyczna, skąd i tak dalej, no bo generalnie, tak jak mówimy, czasu tutaj mało, ale do brzegu. Dobrze, <laughs> więc moi kochani, weźcie sobie tak, trzy, tak o, najpierw tak. Czy macie jakiś problem? Wyobraźcie sobie, że macie problem z podjęciem decyzji. O to chodzi. Zrobimy wizualizację na podejmowanie decyzji. Okej. Więc wszyscy myślą, że mamy jakąś decyzję do podjęcia i nie wiemy, czy w tą stronę, czy w tą. Taka brak decyzyjności. Więc proszę, bierzemy oddechy, zamykamy oczy i przypominamy sobie, gdzie tutaj nie możemy podjąć decyzji. Trzy oddechy. Wchodzimy w stan alfa wtedy. Najlepiej w stan alfa wchodzi się rano, zaraz po przebudzeniu oraz wieczorem, jak się już prawie zasypia. No dobrze. No to teraz wyobraźcie sobie, że stoją przed wami dwa czarne samochody. I teraz te samochody podjeżdżają do was z szybkością, bardzo szybko. I teraz otwieracie drzwi do jednego z samochodów. I zobaczcie, która decyzja siedzi za kierownicą. Otwórz oczy. <laughs> Zapomniał? Może pan się chce podzielić? Raczej nie. Okej.
Ale się nagrało.
<laughs> Mamy to, mamy to.
Tak.
Więc generalnie tak, proszę.
Słuchajcie, wizualizacje medyczne, ale wizualizowanie to jest bardzo ważne. Ja mogę się podzielić takim własnym doświadczeniem, gdzie już wiele lat temu właśnie Będąc w armii, używałem wizualizacji medycznej. I słuchajcie, przed wylotem do Afganistanu nie byłem w stanie przewidzieć i zwizualizować wszystkiego, bo tam było wszystko dynamiczne, działo się bardzo szybko. Więc co ja robiłem? Ja wizualizowałem siebie, jak ląduję w kraju, tu w Polsce, na lotnisku, wychodzę z samolotu, jestem cały, zdrowy i witam się z rodziną.
Hmm.
I przez cały ten okres, jak tylko mogłem, wracał mi ten obraz mnie tutaj. Cały zdrowy, mam ręce, mam nogi i nic mi nie jest. Słuchajcie, nie byłem w stanie przewidzieć wszystkiego, co się tam dzieje. Nie uniknąłem różnych uszczerbków, tak, różnych sytuacji, ale jak po dziewięciu miesiącach wylądowałem tutaj w kraju, to po prostu wydawało mi się, że to jest déjà vu. Tak wyglądałem, wszystko było z tej mojej wizualizacji. Słuchajcie, nie mogło mi się nic stać, bo ja siebie widziałem tutaj takiego. I to jest to, że nie, nie unikniecie różnych perypetii po drodze, ale koniec będzie taki, jak sobie zwizualizujecie. Więc refleksologia, bańki, konchy, wizualizacja.
Kąty.
My nie jesteśmy tylko, ja też powtarzam, ugniataczem, ale prowadzimy całe terapię, coaching, ustawiamy, przemodelowujemy całe życie właśnie po to, aby na koniec objawiało się to zdrowie. Bo zdrowie to nie jest coś, co e, tak, naturalna sprawa i wszyscy to mamy i na pewno
Nie jest przywilej. To jest po prostu naturalna sprawa. A dlaczego to robimy? Bo sami to przeszliśmy. To mówimy z własnego doświadczenia. Jeśli u mnie to zadziałało, jeśli u Ciebie to zadziałało, to dlaczego u Państwa nie może to działać? To jest Wasz wybór. To jest po prostu Wasz wybór, którą drogą pójdziecie i jak będziecie się prowadzić w tym życiu.
jak refleksologia postawiła mnie na nogi i w szpitalu o pierwszej w nocy półtorej godziny z balkonikiem doszedłem do toalety i później tyle wróciłem, to już wiedziałem, że będzie dobrze. Już wiedziałem, że dam radę. Także zobaczcie.
Pokażę teraz jeszcze tutaj, jak ściąga się bańki.
Ja tak, Iwonka pokaże, jak ściąga się bańki.
Dla, dla Państwa, którzy chcieliby. Więc jak się ściąga bańki, to się właśnie wkłada troszeczkę palec pod banieczkę i on się odciąga w ten sposób. Nie, że się tak szarpie, jak, bo znaczy generalnie to też jest kwestia y, zabiegu, bo to wtedy tutaj pasie się podbudza.
Tak, pod stołpekiem.
Jak jest mięsień bardzo zbity, to tutaj właśnie się tak ciągnie też bańkę i wtedy bardzo pięknie mięśnie się rozluźniają. No, ale tutaj podnosimy. Tutaj widzę co nieco. <laughs> Tak się ściąga, ale jak się robi jeszcze energetycznie, ich jest dużo, więc to też tą energię się sprowadza do głównej bańki, bo ustawia się główną bańkę. I wówczas wtedy się robi tak i do tej bańki. I na koniec tą główną bańkę ściągamy i wyrzucamy wszystko, co nam nie służy. Jeszcze jedno. <laughs> Dobrze.
Bańki ściągnięte.
Mhm.
Ja może mamy jeszcze chwilkę.
Poczekaj.
Trzy minuty, więc to jest wystarczająco, żebym Wam pokazał coś, co możecie sobie sami wykonywać na dłoniach. Bo pamiętajcie, że używamy, używamy stóp, rąk, twarzy i głowy. Na, pracujemy na wielu y, płaszczyznach. Teraz zobaczcie, bardzo dobre ćwiczenie dla pań, gdzie zawsze problemy hormonalne. Zobaczcie, kciuk, schodzą się linie papilarne, robi się taka gulka, tam jest pod spodem taka kuleczka. To jest przysadka mózgowa. Przykładam paznokieć, nakłuwam. Kilka dosłownie nakłuć. Robię to samo na drugim. Pamiętajcie, zawsze na prawym i lewym. Następne. Teraz spójrzcie, schodzę palcami po kciuku, po, naciskam tutaj, pompuję kilka razy. Mamy już zrobiono tarczycę, nadnercza, nerki. To samo robię druga, drugą sprawę. Kolejna rzecz, nadgarstek. Wchodzę tutaj w nadgarstek takim klinem i w ten sposób pracuję. Nie trę po zewnętrznej, po skórze, bo jest tarcie, jest ból, tylko lekko naciskam i ta skóra pracuje. I już mamy zrobione macicę, jajniki u kobiety, jądra i prostatę u mężczyzn. Popatrzcie, kilka razy dziennie w taki prosty sposób możecie sobie pracować.
Dziękujemy bardzo.
czterdzieści pięć minut to stanowczo za mało.
Życzymy pięknego dnia, słodkiego, miłego wieczoru.
Bardzo dziękuję. Gdybym mogła dysponować.